Cześć! Witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie cały dzień jedzenia, czyli pokażę Wam, co jem w ciągu dnia z Hashimoto, z niedoczynnością tarczycy, z migrenami. Zaraz przeniesiemy się do kuchni, ale najpierw krótki plan dzisiejszego działania. Więc na śniadanie zrobimy sobie placki twarogowe z borówkami i z masłem orzechowym. Następnie na drugie śniadanie zrobimy owsiankę z malinami pieczoną. Na obiad zrobimy pieczonego kurczaka z sosem pieczarkowym oraz z ziemniakami. I na kolację pad thai z tofu i z makaronem ryżowym. Do placków będziemy potrzebować oczywiście twarogu. Ja używam półtłustego, bo wtedy ta konsystencja placków wychodzi lepsza. Próbowałam już z twarogiem chudym, ale wychodziło to takie po prostu suche w środku. Kolejna rzecz to mąka w opakowaniu z napisem sugar. Ale to jest mąka, nie cukier. <laughs> Ale cukier też nam będzie potrzebny. Może być cukier, może być erytrytol albo jakaś stevia, po prostu coś, czym można posłodzić. Te placki może również być odżywka białkowa, jeśli używacie. Poza tym proszek do pieczenia, jajko, trochę mleka. Może być również napój owsiany albo jakiś inny napój roślinny, migdałowy, kokosowy. Poza tym będą nam potrzebne borówki. Ja mam akurat mrożone i zapomniałam ich wyjąć wcześniej, żeby je rozmrozić, ale to nie będzie problem. No i rzecz, którą zapomniałam tutaj wyjąć, to jest jeszcze masło orzechowe. Mamy już gotową masę, więc przystępujemy do włączenia patelni i zaraz będziemy je smażyć. I jeśli chodzi o olej, to ja mam taki olej w sprayu, w sensie kupiłam butelkę za jakieś, nie wiem, 10 zł. No i ta butelka zajebiście się sprawdza, jeśli chodzi o redukcję, dlatego że dzięki niej ograniczamy trochę tłuszcz, mamy większą kontrolę nad tymi kaloriami. Tylko polecam kupić taką szklaną, bo są też często plastikowe, a to jest akurat szklana. No i teraz smażymy placki pod przykryciem, rozmarzamy jeszcze w międzyczasie borówki. Ogólnie ten przepis jest bardzo fajny, jeśli tolerujecie laktozę. Jeśli nie tolerujecie laktozy, to możecie spróbować twaróg bez laktozy. Gorzej, jeśli nie tolerujecie kazeiny, to wtedy cały nabiał krowi odpada. No i tak się prezentują te placki. Oczywiście z masłem orzechowym na redukcji trzeba uważać, bo ma dużo kalorii.
Jeszcze taki tip odnośnie masła orzechowego, że jeśli chcecie zwiększyć jakby jego objętość, ale jednocześnie, żeby miał mniej kalorii, w sensie w stosunku do tej objętości, to warto dolać trochę wody, najlepiej w wrzątku, rozmieszać i wtedy to masło będzie takie kremowe i właśnie będzie takie bardziej objętościowe niż takie zbite. Dobra, do reszty posiłków nie mam składników, także będę musiała jeszcze skoczyć do sklepu. Ogólnie nagrywam jeszcze dzisiaj w międzyczasie vloga, także tam będziecie mogli zobaczyć cały mój dzień, w sumie cały mój tydzień. Szykuję się zaraz do sklepu i potem będę pracować i zrobimy sobie drugie śniadanie. Ok, i lecimy z kolejnym przepisem na drugie śniadanie. No i będziemy potrzebować płatki owsiane, proszek do pieczenia, skyr, maliny i ja używam odżywki białkowej, możecie dodać zamiast odżywki również budyń, może być też jakiś cukier, erytrytol, ogólnie coś, czym moglibyście posłodzić tę owsiankę, może być również miód. No i będziemy również potrzebować naczynia żaroodpornego oraz oczywiście piekarnika, no bo robimy owsiankę pieczoną. No i tak wygląda ta owsianka świeżo po upieczeniu. I ogólnie no, ona jest przepyszna, tylko że jedynym minusem jest to, że trzeba niestety trochę poczekać, zanim się ona ostudzi i zanim będzie można w ogóle ją jeść. Także jako śniadanie raczej odpada, no chyba że ktoś pracuje zdalnie i może sobie pozwolić na czekanie te 40 minut, czy nawet do godziny, zanim ona ostygnie, żeby zjeść. Ewentualnie w dni wolne też spoko, jeśli ktoś je trochę później. A tak to, no ja polecam jako drugie śniadanie jednak. Zamiast malin możecie dać też borówki, jagody, po prostu jakieś inne owoce jagodowe. Próbowałam też zrobić z gruszką i mimo że ona była dosyć dojrzała i miała dużo wody, wyszło to takie trochę suche, takie nie bardzo. Mimo że dałam też cynamon dla smaku. No i próbowałam też robić tę owsiankę w airfryerze, żeby było trochę szybciej. Nastawiłam na 15 minut na 180 stopni, tylko że ona z wierzchu się trochę spiekła, ale w środku była całkowicie płynna. Także ja ją wymieszałam i wstawiłam do piekarnika i wyszła taka owsianka a la kruszonka, bo po prostu no to spieczone z wierzchu się wymieszało w środku i takie, no, taki vibe mi po prostu dało kruszonki. Ale jeśli robiliście coś takiego w airfryerze, to dajcie znać, co trzeba zrobić, żeby owsianka w środku się upiekła. No bo ona była całkowicie płynna. Nie wiem, czy to jest kwestia formy, że jest za gruba, może jakaś blaszana albo silikonowa będzie lepsza, albo może po prostu ta forma jest za duża.
Także jeśli robiliście owsiankę albo jakieś ciasto w airfryerze, no to dajcie znać, co trzeba zrobić, żeby to się upiekło w środku. Ok, zabieram się za przygotowanie obiadu. Potrzebne będą podudzia z kurczaka, ziemniaki, pieczarki do sosu, jogurt naturalny, ogórki do mizerii, cebula do sosu pieczarkowego, sos sojowy oraz przyprawy do przyprawienia podudzi. Ja używam papryki słodkiej, soli, pieprzu. Pieczarek jest dosyć sporo, tak samo jak udek, bo robię na parę porcji jeszcze dla mojego partnera, żebyśmy mieli jedzenie na parę dni. Natomiast ziemniaki będę gotować na świeżo, no bo takie są najlepsze. Sos zrobię też właśnie na parę dni. Mizerię będę też robić na świeżo, no bo wiadomo, taka jest najlepsza. Jeszcze w międzyczasie zjadłam cynamonkę, którą robił ostatnio, w sumie wczoraj, mój chłopak. Bardzo dobra. No i została nam już tylko kolacja. No i potrzebujemy oczywiście tofu, makaron ryżowy, marchew, paprykę, cukinię, masło orzechowe do marynaty i jakiś sos również do marynaty. Ja akurat użyłam teriyaki. Może być jakiś inny azjatycki sos oraz orzeszki ziemne. W przypadku tego przepisu najdłużej zajmuje krojenie warzyw, także polecam sobie po prostu włączyć jakiś serial albo jakiś film na YouTubie i automatycznie to robić, bo naprawdę dużo czasu to zajmuje. Ale poza tym przepis jest bardzo dobry. Odkryłam go w sumie, kiedy byłam na diecie low FODMAP i tak już w sumie od miesiąca jem go codziennie na kolację, także bardzo polecam. Chodzi o to, żeby te warzywa pokroić na takie bardzo cieniutkie plasterki, żeby to było tak niczym makaron.
Także to było tyle na dzisiaj. Ja idę jeść pad thaia. Jeśli podobał Ci się ten film i jeśli wytrwałeś do końca, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj ten kanał po więcej takich treści.